Przekaz od Ducha Świętego, 7 maj 2022 roku. Mówi Duch Święty. Słowa wypowiedziane do Adama Człowieka 12 października 2009 roku są nadal aktualne. Stany Zjednoczone nie chcą zniszczyć Rosji, jak sądzą nawet uczciwi politolodzy, ale chcą pod jej wpływ oddać całą Europę, by były dwa ośrodki władzy na świecie. Wiedzą bowiem, że nie może być jeden, czyli że sami nie dadzą rady. Dlatego też Chiny nie chcą się bardziej zaangażować po stronie Rosji, bowiem wiedzą o tej grze. Zwróćcie uwagę, że mimo wsparcia, które otrzymuje Ukraina, Rosja posuwa się naprzód, choć na razie w słowach. Zajęcie Mołdawii i zniszczenie Polski dwojakie. Militarne Polski do Wisły zwłaszcza i uczynienie w Polsce dywersji przez Ukraińców, którzy wbiją Polakom nóż w plecy, gdy zaatakuje Rosja. Część Ukraińców, elit, nie w znaczeniu jednak elit medialnych, a wtajemniczonych, wiedziała o tym, że będzie ich w Polsce znacznie więcej i było to im przekazywane jako rzecz pewna. Stąd wypowiedź ważnego polityka ukraińskiego jeszcze przed COVID-em, iż w Polsce jest 7 milionów Ukraińców. Była taką celową antycypacją, jak i przyzwyczajaniem do tego ukraińskiej, polskiej i międzynarodowej opinii publicznej. Do tego strona polska, masoni w rządzie polskim, nie zażądali sprostowania, bo wiedzieli o tym od lat. Możecie zobaczyć to własnymi oczami i po wypowiedziach publicznych, jak ta znana Gowina, iż widzi on Ukraińców jako polskie elity, że to, co jest teraz w Polsce, było przygotowywane od lat, zwłaszcza od początku wzmożonego napływu Ukraińców, od roku 2015.
Teraz rzeczywiście jest ich 7 milionów. Nieco ponad o milion mniej niż oceniałeś. Lecz rzecz jasna więcej niż okłamują was rządzący i media. Amen. Dziękuję, najukochańszy Duchu Święty. Otrzymał Cyprian Polak.